Zielony Ład nas zniszczy. 4% ugorowania jest nie do przyjęcia. To jest jeden z głównych postulatów, a drugi postulat to jest import produktów rolnych i zbóż z Ukrainy. Jak doskonale wiemy, na Ukrainie jest masa holdingów, które są porejestrowane za granicą, na zachodzie i są w stanie wyprodukować na tamtych ziemiach dużo, dużo taniej. A polityka Unii Europejskiej, wpuszczając te produkty na nasz rynek, zniszczy po prostu nas wszystkich.
Bezwzględnie. Taką prośbę do normalnego Kowalskiego, żeby nas zrozumiał, bo walczymy o interes nasz wspólny.
O nas i o was. Wspólny. Rolnictwo jest fundamentem gospodarczym w naszym kraju. Jeżeli my upadniemy, upadnie wszystko.
Zielony Ład nie uratuje klimatu świata. Unia Europejska to jest bardzo mały obszar, bardzo mało ludności w stosunku do ludności całego świata i wprowadzenie tak restrykcyjnych przepisów przez Unię Europejską doprowadzi do tego, że Unia osłabnie, produkcja rolnicza nie będzie się opłacała, przemysł padnie ze względu na wysokie ceny energii i koniec końców skończy się tym, że będziemy sprowadzali żywność. A to nie jest celem naszym, rolników. Poza tym ogranicza się nasze prawa. Ludzie z miasta powinni być świadomi tego, przede wszystkim również dzieci, że skąd nasza żywność pochodzi, że przyroda jest brutalna i żeby przestrzegano naszych praw.
Można żadnej pomocy. My chcemy stabilizacji w kraju.
My chcemy cen środków do produkcji.
Stabilnych cen do produkcji, stabilizacji cenowej naszych produktów. My jesteśmy jedyną grupą przedsiębiorców w całym kraju, która nie ma realnego wpływu na cenę produktu, który wyprodukuje.
Wytworzonego przez nas.
Bo każdy inny rodzaj działalności ma przełożenie na cenę. Bo jeśli zakład przetwórczy wyprodukuje wędlinę, a kupi drożej surowiec, to podniesie cenę tej wędliny i Kowalski zapłaci. A my jesteśmy o tyle w niekomfortowej sytuacji, że przedstawiciel handlowy firmy skupującej zboże i handlującej środkami ochrony roślin i nawozami przyjeżdża do nas, żeby nam sprzedać swój produkt, dyktuje nam cenę, później przyjeżdża do nas, żeby kupić od nas produkt i też dyktuje nam cenę. A gdzie my jesteśmy w tym wszystkim? Wyrobnicy.
Tak. Gospodarzymy pod czyimś dyktatem.
Chcemy podkreślić, że my nie jesteśmy chuliganami, którzy chcą ludziom utrudniać życie i niszczyć to, co jest nasze wspólne w tym kraju, mienie, ta kostka.
My nie będziemy palić opon, nie będziemy oblewać niczego gnojówką, bo nie o to chodzi, bo to
Nie.
Nie, niech nie
jest.
My chcemy pokazać, że jest problem i że jesteśmy w stanie się zmobilizować, a jeżeli nie pomoże to, co my robimy tu na dole, to pewnego dnia pojedziemy do góry.
Belgów, Niemców. My chcemy pokojowo to załatwić.
Wszyscy z całego kraju.
Ja protestuję w sumie jako w podwójnej roli, jako myśliwy i jako pszczelarz. Po prostu to, co się dzieje na rynku pszczelarskim, to jest jakaś masakra. No, miód z Ukrainy nas zalewa. Nie wiemy, jaki to jest miód, czy to są jakieś mieszanki. Do tego wszystkie środki, które u nas od dawna już są niestosowane do ochrony roślin, a które też mają wpływ na to, co zbierają pszczoły, tam są stosowane po prostu na potęgę. I cena miodu, który jest z Ukrainy w stosunku do tego, który my wytwarzamy, jest nieporównywalna. Propozycje rzędu 8, 9, 10 zł za kilogram miodu, gdzie skupują to firmy, jest po prostu nieakceptowalna.
My to jest symbol. To jest symbol, trumna przedstawia pogrzeb polskiego rolnictwa, a te ławeczki i ten stolik przedstawia stypę, na której unijni biurokraci wydający takie, a nie inne, już nie powiem ustawy czy zarządzenia, a dekrety, zabijają nasze rolnictwo i ogólnie rolnictwo w Europie.
Nie będzie nas, nie będzie was.
Tak jest. Nie będziemy umierać w ciszy.
Tak.